Cześć wam wszystkim, ja jestem buver, witam was, zagrajmy w Stalker Cień Czarnobyla.
Moje informacje mogą ci się przydać, stalkerze.
Ponownie po sporym czasie wracam do tej gry.
Tam nie wolno wchodzić.
Wiem, że to na kanale tak nie wygląda, <clears throat> że tak jakbym wygląda, tak jakbym grał cały czas.
Moje informacje mogą ci się przydać, stalkerze.
Ja zresztą ja już to wam mówiłem ostatnio. Wiadomo, my tutaj w barze zawitamy troszeczkę, natomiast mam plan na dzisiejszy
Zawsze mam coś ciekawego dla takiej jak ty. Moje informacje mogą ci się przydać, stalkerze.
dzień, że tak powiem. Wybierzemy się na arenę.
Powiedziałem wejdź, nie stój tam.
Prawdopodobnie spędzimy tam trochę więcej czasu, bo będę chciał ją zrobić, że tak powiem. Wiadomo, to nie jest takie proste, a w ogóle mam fajny pomysł, tak wam tylko powiem. Mam pomysł, tylko zastanawiam się, kiedy go zrealizować. Mam tu na myśli oczywiście Stalkera, Cień Czarnobyla, przykładowo. Co myślicie, albo czy widzieliście kiedyś coś takiego, że na przykład ludzie grali w Stalkera i po prostu wszędzie, gdzie poszli, robili rozróbę? Ja sobie tak myślę o tym, bo ostatnio mi tak przeszło przez głowę. Wyobraźcie sobie, zaczynacie grę i pierwsze co, jesteście w obozie stalkerów, bierzecie pukawkę i rozwalacie wszystkich. Idziecie po prostu w sojuszników i tak dalej. Jestem ciekaw, wiadomo, pewnie by się nie zmieniło, ale za dużo, ale na pewno by się sporo zmieniło. Dodatkowo jeszcze chciałbym wam powiedzieć, że na przykład ja tutaj w tym miejscu też robiłem kiedyś rozróbę, tylko że ja później się źle czułem z tym wszystkim, bo no rozwaliłem wszystkich i po prostu nie miałem z kim pogadać, ani nic i to taka deprecha trochę. Dobra, nieważne. Mamy tutaj misję do zrobienia. Gadamy z tobą. Siema, jest dla ciebie nowa walka. Mów dalej. Pierwsza walka, co? Twój przeciwnik to ochłap, tak jak ty. Jest tu z powodu długów. I ma dwie opcje. Albo wychodzi i walczy, wchodzi, wychodzi i walczy, albo ląduje w najbliższej anomalii. To osaczone zwierzę, więc uważaj. Sprzęt na dziś, pomyślmy. Dostaniecie po PM-ie. Dwa magazynki na łeb powinno wystarczyć. Jak go nie dojedziesz, to rzucimy cię psom na pożarcie, więc raczej nie masz wyboru. Ruszaj się. Jestem gotów. Lecimy.
Witajcie na arenie dwa świeże ochłapy mięsa.
Zobaczcie, jak to wyglądało.
Jeden z nich skończy jako karma dla psów. Dosłownie. Tylko spójrzcie, co on wyprawia. Zaczynamy.
Okej. Co my tu mamy? Mamy...
Dawaj, wykończ go. Spójrzcie, co on...
Nic nie mamy.
Tylko spójrzcie, co on wyprawia.
Mamy tylko pendrive. Wiem, że będzie coraz trudniej tutaj. To, co jest teraz.
Ruszaj się, cholera, nie stój, co on wyprawia.
Sorry, że tak się trochę nie gadam, ale... To jest tak, że na końcu jest ciekawa sytuacja, bo pamiętam, że jest strasznie trudna, ale dobra.
Dawaj, wykończ go. Z boku go, wykończ go. Tylko spójrzcie, co on wyprawia.
Dobra, gościu jest za łatwy, to jest fajne.
Tylko spójrzcie, co on wyprawia. Wypuścić psy. Jeden frajer już nie wstanie.
To było trochę proste.
Dołącz do powinności i uratuj niewinnych.
Tu są wszystkie nasze rzeczy bodajże. Dobra. Czy mogę walczyć dalej? O, 1000 dostaliśmy. I to jest fajne, bo z tego, co mi się wydaje, prawdopodobnie ranga nam urośnie po tym, jak będziemy tutaj walczyć.
Uwaga, stalkerzy. Potrzebujemy ochotników na niebezpieczne, lecz dobrze płatne misje.
Więc walczymy dalej. Twoja ostatnia walka gówno znaczy.
Zainteresowani? Niech zgłoszą się do baru.
Wciąż jesteś tym samym chłopem co wcześniej i żadna szanująca się osoba nie postawi na ciebie chociażby magazynka. Jeśli chcesz zrobić konkretny szmal, to musisz jeszcze kilka razy wstąpić na arenie. Twój nowy przeciwnik teraz też przeszedł pierwszą rundę, a jego walka była znacznie cięższa niż twoja. Nie lubię go, jeśli ma być szczerzy, za szybko zabija, a widzowie chcą czegoś innego, no więc właśnie tam i pokaż, na co cię stać.
Mordercze anomalie, niebezpieczne mutanty, anarchiści i bandyci.
Jestem gotów. W ogóle jeszcze jedną rzecz sobie sprawdzę po walce.
Nic. Nowa walka. Dwóch kandydatów do wąchania kwiatków od spodu. Obaj przeszli pierwszą rundę.
Mianowicie na...
Wykończ go, oczywiście.
Sorry. <clears throat> Mianowicie na poziom trudności chcę zwrócić uwagę, bo ktoś mi tam powiedział, że trochę łatwo mam, ale zobaczcie sobie.
Jazda.
Jestem na poziomie weteran, no i czy jest sens zmniejszać na poziom mistrz, gdzie ja nie jestem mistrzem? Oczywiście mam karabin, gość jest uzbrojony po uszy, a my nie mamy życia.
Ruszaj się, cholera, dobij. Dobij go, ruszaj się, cholera, nie stój. Wykończ sukinsyna.
Kurde, gdzie gość jest? Ja od razu mówię, że istnieje bardzo duża możliwość, że my wcześniej czy później zginiemy.
Dobij go, dawaj, ruszaj się, cholera, nie stój.
Wow! Już zginiemy w tej bitwie. Wow! Udało nam się. Powiem szczerze, nam się tylko to udało.
No cóż, już mu się nie da.
Szybko bierzcie nas stąd, bo my się kurde stąd...
Rzeźnik, tanty, anarchiści i bandyci.
Bierz kurde aptekę.
Nic nie powstrzyma triumfalnego marszu powinności na ratunek planecie.
Zużyłem apteczkę przez przypadek. Tu bardziej chodzi, żeby bandaże. Weźmy się uleczmy. O, powiem wam szczerze, dobra. Zmieniam zdanie. Naprawdę jest trochę trudniej. Wygrałeś, oto nagrodę. Mów dalej. Proszę, proszę. Widać, nie jesteś wcale taką ciotą, jak się wydawało. Pora, żebyś spróbował się w prawdziwej walce. Staniesz przeciwko dwóm gościom. O kurde. Na jednego wołałem Szwed, a imienia drugiego nie pamiętam. Specjalnie ich dobraliśmy, bo się szczerze nienawidzą, czyli nie musisz się obawiać współpracy z ich strony. Prędzej sobie nawzajem łeb obstrzelą. Dziś mamy dzień ze strzelbą, więc nie pozwól im się zbytnio zbliżyć, bo trzeba będzie cię zbierać po kawałku. Obstawiałem 10 do 1, czyli jak wygrasz, to trochę zarobisz. Czy jesteśmy gotowi? Wiecie co, ja jestem... Jeszcze nie jestem gotowy. Zapiszę sobie tylko grę. Można powiedzieć, że już jestem gotowy, więc... Do roboty. I to możesz... Wiadomo, musicie brać pod uwagę, że mogę zawsze przegrać, bo...
Sześć bojowych dla nowego kandydata Stalkera zwanego Naznaczonym.
Dzisiaj się przekonamy, czy jest prawdziwym zawodnikiem. Dźgnij go w twarz. Czy tylko kawałkiem mięcha.
Fajni są ci komentatorzy w sumie.
Uwaga!
O kurde, no dobra, tu będzie już trochę problem.
Ruszaj się, cholera, nie stój tak. Dawaj, wykończ go. Uwaga! Dawaj, wykończ, dobij go, dawaj, wykończ go. Ruszaj się, cholera, nie stój tak.
Bo ich jest dwóch. Ja go ich widzę już.
Wykończ go, wykończ sukinsyna. Wykończ go, ruszaj się, cholera, wykończ go.
Dobra, jeden padł. Niestety goście miałem też strzelbę. Jeszcze jeden został gdzieś, uwaga.
Uwaga, strzel mu w twarz, wykończ go, wykończ sukinsyna.
Najgorzej jest gościa nie widzieć, cholera jasna.
Z boku go, z boku. Ruszaj się, cholera, nie stój tak. Wykończ go, wykończ sukinsyna.
Dobra, jest. A jeszcze jeden pocisk.
Na opraku, dźgnij go w twarz. Dawaj, wykończ go. Z boku.
Wow! Dobra, gościu nas na szczęście nie trafił.
Nie miało szans.
Nie było tak źle, tylko mówię. Problemem są inne rzeczy. Znowu muszę apteczkę zużyć. I to w sumie prawie powiedziałbym, że dwie. Dobra, jedną tylko. Co się, gościu, bugujesz? Coś ci nie pasuje, gościu? Chcesz na arenę, gościu? Arni. Coś mi tu mówi. Arni, Arni, Arni. Dobra, nieważne. 3000 tylko. No i na razie tyle. Na razie jestem za mało doświadczony na walkę, więc jak ludziska widzicie, nie było tak źle, ale jesteśmy już lepsi. 3 walki wygrane. Ale ja wiem, że będzie taka walka, bo ja pamiętam, gdzie nie będziemy mieć żadnych szans. Dobra, tak jeszcze dla przypomnienia, bo w sumie sam zapomniałem, co tam się wydarzyło. Ostatnio gadaliśmy z barmanem. No i musimy się prawdopodobnie udać do dzika.
Wynoś się stąd, stalkerze.
Dzik, jak wiecie, jest gdzieś uwięziony, albo nie wiecie. Ale idźmy jeszcze do barmana, kupmy sobie kilka rzeczy. Kurde, idę w złą stronę, przepraszam. Kupimy sobie amunicję i tak dalej. No wiem, wynoszę się stąd, stalkerze.
Wynoś się stąd, stalkerze. Wynoś się stąd, obawia się rozrostu zony.
Co my tu mamy? Bar.
Dołącz do powinności i uratuj niewinnych.
Kurde, się męczę. Jak ja się nie lubię męczyć. Sorry, ale ja lubię szybko biegać. Jestem szybki. Gap.
Jak mi się to udało?
To znaczy bar. Dobra, wypijmy jeszcze jednego, żeby trochę jednak szybciej.
Powiedziałem wejdź, nie stój tam.
Nie, my będziemy się chyba wrócić tutaj, ale ja mówię, chciałbym tutaj być, bo chciałbym misję porobić.
Po co się fatygowałem?
I my sobie tutaj misję pierwsze porobimy. Witaj naznaczony, czasy się zmieniają, a ty ciągle burowaty na uboczu.
Szlak.
Dalej, klepnij sobie, zaraz ci naleję. No dobra, tutaj oczywiście my to dowiedzieliśmy się w sumie trochę o tym. Zabij żołnierzu, bandytu, kotlet.
Szlak.
Nie, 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 nie interesuje mnie to zadanie. O, mamy grawi. Ale o co chodzi? Zasłużyłem na nagrodę.
Cholera, gdyby tylko ktoś mi pomógł.
Obrona obozu. I don't know what do you mean, gościu. To ci sprzedam.
Dobre artefakty. Nic ci nie chcę sprzedać, ja chcę kupić amunicję, gościu. I nieważne ile ona by kosztowała, ja chcę ją mieć. Sprzedam ci jedynie co te pistolety, bo one są shit warte. Czy te bronie są spoko? Nigdy z tych broni nie strzelałem. Ale mam dobrą broń. Jeszcze do niego celownik założymy.
Cholera, gdyby tylko ciekawego dla takich jak ty.
Wiesz może o czymś, co przydałoby się kotu?
Wolni stalkerzy, weterani i łowcy.
Byłem już gościu na... O, zabij zdrajcę. Wiecie co?
Dołączcie do powinności.
Dobra. Zrobię sobie misję Łysola.
Przed złem zony.
Nie wiem, czy to dobrze, czy nie, ale zróbmy sobie.
Cholera.
Jakiś tam temu razem z innym stalkerem wybraliśmy się w podróż niedaleko od węglacza. Znaleźliśmy mnóstwo rzeczy, w tym kilka artefaktów. Jeszcze nigdy nie widziałem nawet <clears throat> jakiegoś na zdjęciach coś tam.
Po co się fatygowałem?
A ten sukinsyn mnie wykiwał. Ostatniej nocy wykradł i schował najcenniejsze artefakty, a potem próbował mi wmówić, że same zniknęły.
Stalkerzy, jeśli chcecie odpocząć, zjeść, napić się, porozmawiać lub znaleźć pracę?
Kilka dni temu widziałem jeden z nich u barmana, ale się wkurzyłem.
Jak mi się to udało?
W każdym razie, jeżeli dasz go znaleźć, coś tam.
Zawsze z radością obsłużymy nowych.
Przekaż mu ode mnie ołowiane pozdrowienia, a tak przy okazji może od razu uda ci się dowiedzieć, gdzie jest schowek i jak zrobić duży efekt. Jestem gotów.
Moje informacje mogą ci się przydać, stalkerze.
Dobra. Fajny plakat. Zaczynamy pierwszą misję. Wiem, że mieliśmy inną. Aczkolwiek mówię, ja bardzo mało zrobiłem tutaj zadań pobocznych.
Świat obawia się rozrostu zony.
Tu jest dzik.
Dołącz do powinności i uratuj niewinnych.
Dzik sobie poczeka. Wróć po nagrodę. A pytanie. Co tu jest? Dolina Mroku, rura, tunel. O kurcza, tutaj kto jest? Dzik. To tutaj musimy się dostać. Ale to zaraz. A kto jest tutaj w takim razie?
Cholera. Wolni stalkerzy, weterani i łowcy.
Mam lepszy pomysł, bo tu jest więcej misji.
Dołączcie do powinności. Ochrona świata przed złem zony to nasz wspólny cel.
A, będziemy szli do dziczy prawdopodobnie. Słuchaj, mam olbrzymi problem. Ja zgubiłem mój karabin rodowy w dziczy, chciałem odstrzelić kilka pijawek, ale ledwo szedłem z życiem.
Szlak.
Cholera. Słuchaj, jeśli go odzyskasz, to ci zapłacę parę groszy. Tu zarobiłem i oddam ci wszystko, jeżeli tylko mi go przyniesiesz.
Weterani z Czarnobyla, dołączcie do powinności.
To jest pamiątka, ja go zgubiłem.
Ciąży na nas ogromna odpowiedzialność.
Tak zżyłem się z nim. Mów dalej.
Chronić świat.
Wszystko ci oddam, tylko znajdź mój karabin.
Cholera, gdyby tylko ktoś mi pomógł.
Zgubiłem go koło miejsca, gdzie żyją pijawki. Tu masz współrzędne. Uważaj na siebie, pijawki nie są dobrze nastawione.
Po co się fatygowałem?
Dobra, robimy tą misję również. Spróbujemy znaleźć twój karabin. Nie oszukam cię. To jest w twoim własnym interesie. Dobra. A co ty masz do powiedzenia? <clears throat> Jesteś pijany? No to ci współczuję. A, to jest broń członka powinności.
Szlak.
A na razie sobie to odpuścimy.
Moje informacje mogą ci się przydać, stalkerze.
Zrobimy te dwie misje, a ty? Chcę kupić informację. O, gościu.
Szlak.
O kurde, mogę ci pomóc. Dobra, masz. Znajduje się w pobliżu Instytutu Agroprom. Pod ziemią jest schowek. Są w nim
Cholera.
Plany grupy, a także lista jej członków.
Cholera.
W tym momencie mam informację o grupie, która dotarła do centrum zony. <clears throat> Za 2000 kupię. Stirok, Duch i Kieł, to są informacje jeszcze. Trafili do centrum zony. To są ten duch, to jest jego kolega. I Kieł. Kieł? Nie wiem, czy nie pamiętam, czy go poznaliśmy. Co tam znaleźli? Tego nikt nie wie, a Stirlock zginął. Duch i Kieł wrócili załamani. Ostatnie wieści o duchu są takie, że udał się do laboratorium polowego nad jeziorem Jantar. Dołączam współrzędne obozu naukowców. Chcę kupić informacje. No dobra, kupię od ciebie jeszcze. Tajemnica jeziora Jantar jest mniej więcej taka jak tajemnica mózgowzwęglacza. A efekty też wywołuje podobne. Dziwne emisje zmieniają w zombiaków wszystkich, którzy są w pobliżu. Stalkerzy krążą jak coś tam wokół jakiegoś emitera i każdego atakują. Pewnie dane wskazują na to, że rozwiązanie zagadki jeziora Jantar kryje się pod ziemią. Tu masz współrzędne emitera. Kupiliśmy od ciebie wszystkie informacje, gościu. To dobrze, że mi już wszystkie dałeś, bo byś mi okradł do zera.
Chodź, zawsze mam coś ciekawego dla takich jak cholera.
Dobra, mam nadzieję, że się ogólnie filmik ludziska podobał. My sobie zrobimy teraz póki co tę misję, wiadomo, poboczne, czyli chyba to, bodajże.
Akcje mogą ci się przydać, stalkerze.
O cholera jasna.
Po co się fatygowałem?
Tu jest kordon. No, odszukaj ducha.
Zawsze mam coś ciekawego dla takich.
Dobra, ludziska, ja sobie to muszę wszystko poukładać. Dam was znać i widzimy się w przyszłym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał. Peace out.